Tak, Krzyśku, mów.
Dzień dobry, Rafale.
Dzień dobry, Krzysztofie, a nawet dobry wieczór, bo już zrobiło się po zakupach dwudziesta druga późno w sumie.
No, no to dobry wieczór, Rafale.
Tak.
Powiedz dla mnie na takie pytanie, odpowiedz.
Proszę.
I to szczerze odpowiedz. Dlaczego ludzie mnie różnie wyzywają, szarpają, gnoją różnymi słowami wulgarnymi?
Hmm.
Czy ja nie człowiek?
Hmm. Jak?
Czy ja jestem bydlak? O, chodzą specjalnie.
To nie, to ci akurat myślę niespecjalnie.
Nie, te same, wiesz, one się przebiorą w inne ubranie, inne kurtki, inne spodnie.
No. Mhm.
Chodź na spacerek.
Mhm. No.
Może knura złapiemy. Może knur da się zrobić zdjęcie.
Od knurów cię wyzywają.
Od kurwów.
No.
A wiesz, kto bardzo wyzywa?
Kto?
A zgadnij kto. Kto mieszkał?
Kto mieszkał?
Tak.
No Major mieszkał.
No. I on.
Ale wyście się cały czas, Krzysiek, o coś kłócili. To już ja, ja się nie dziwiłem w ogóle, że... Ja się dziwiłem, czemu wy jeszcze ze sobą mieszkacie, jak wy się tak kłócicie cały czas.
Ja, ten Rafał, ja jego nie wyzywałem.
No, Krzyśku, nie, o, tak nie do końca.
Nie, nie.
A narkoman kto mówił, alkoholik?
Co? A co nie, nie, on nie narkoman?
A to prawda.
Nieprawda?
Prawda.
Nie alkoholik?
Prawda.
Ile ja jego do domu wprowadzałem? Ile ja ciebie pro prosiłem?
Ja pamiętam, pamiętam. Ale wiesz, osoba uzależniona jest bardzo przewrażliwiona na tym punkcie.
Pamiętasz?
On się bardzo denerwuje.
Ech, wiesz.
Każdy alkoholik się denerwuje, jak mu powiesz, że jest alkoholikiem. Każdy wariat to samo. Nie możesz mu powiedzieć, że jest wariatem.
Wiem, ale wiesz co?
Każdy alkoholik mówi, ja nie jestem alkoholikiem. Jakbym chciał, to bym nie pił. Tylko nie chcę.
No.
Dlatego piję.
No.
Każdy z nich tak mówi, aż się zapije na śmierć.
O, ten jak się nazywa? Janek.
No.
Znasz jego.
Jarek?
Janek!
Janek Łoś, tak.
Łoś, znałeś jego.
Jego akurat na szczęście nie znałem osobiście. Ale, ale wiem, o kogo chodzi niestety.
A, ale powiem tobie, on chlał, chlał, aż się zachlał.
Tak.
Ja, o, a ty masz.
No zobaczymy, czy Geremkowi się uda, bo Geremek niby mówi, że chce się wyleczyć z alkoholizmu. No nie, na razie jeszcze żyje, no. A Janek Łoś już nie żyje.
Bo Janek Łoś bez przerwy szambo dabo i dabo.
I się zapił na śmierć kiedyś w końcu, no.
No.
No. No.
A ja mówię dla Janka, Janek, nie pij, proszę ciebie.
Tak. Mhm.
Napoje są bezalkoholowe.
Mhm.
Nie? Chodź, jedziemy po papierosy.
Mhm.
Wiesz, do kogo jeździliśmy. No, tam koło Chryścika.
No. To ja nie wiem, na szczęście Krzysiek też. <laughs> Bo ja nie pijący, to wiesz, nie muszę znać takich adresów.
Ja też nie pijący.
No. No.
O, Chryścik chce zrobić ten grilla.
Tak. Grilla u ciebie chcę zrobić.
Tak.
A kiedy mówił?
Jak będzie ciepło. A ja nie chcę robić, dlatego że wiesz, ci powiem, że ten grill dla mnie nie pasuje.
A, no to dobrze. No. Tak. Co, że alkohol będzie też myślisz od razu?
Tak.
No.
Tak, od razu będzie alkohol.
No i
Będzie.
musisz postawić, Krzysiek, warunek w takim razie.
A im nie pomaga warunek.
I tak będą pić, tak?
Chryś, Krzysiek powiedział i ten, e,
No. Ale to samochodem wtedy nie będzie mógł jechać, jak się napije.
to one jeden zbiorą się, jeden nie będzie pić,
Albo taksówkę zamówią sobie państwo i pojadą.
albo taksówkę zamówią.
No tak, no.
A resztę będą chlać.
No.
I wiesz co?
No.
Przyjadę i powiem tak. No, grilla.
Mhm. Tak.
Na stół tam.
Flasz, flaszki.
Piwo, wino, wódkę.
Wódka. Mhm.
I nachlają się. Co? Ty rządzisz? A Jareczek jak mówił?
No. No.
Ty rządzisz? Nie, ja, ja nie rządzę.
Ja wiem, jak każdy, kto się napije, to taki się staje awanturujący nagle się.
No.
Po alkoholu nagle zaraz wszyscy są odważni, kozacy.
Ja nie... Powiem tobie, powiem, e, ten, ja nie piję ani w Wilkowie, ani tu.
Bić się chcą, wyzywać chcą. No. Mhm.
Wiesz, ile mnie ludzie pomagali tu, ja mówię, panowie, ale nie będziemy wódki pić.
Mhm.
Dobra, ty nie pij, a my po cichu, wiesz, ja jeszcze nie nagrywałem.
Mhm.
Wypijemy trochę, co? Można. Mówię, no już pracowaliście.
Mhm.
Też butelkę, wiesz, postawię. No.
Mhm.
Ale my same prosili się, żeby ja im postawił. I myślę, tatuś mówi, dobra, ja będę pić, Bogu, Boguś nie, bo Boguś chory, to ja wypiję po troszeczku.
Mhm.
Mówię, jak chcesz, tatuś, bo ja nie piję. Od razu mówię. Dla mnie już, wiesz, alkohol nie pasuje. Bo ci mówię, pojechałem na... A jak to się otwiera, pokaż.
A tak. O.
Czekaj, czekaj.
No.
Tak?
Tak.
A ja nie umiem.
A to dobrze, Krzysiek może. Nie, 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 to. Bo zaraz znowu, patrz, film nagrywamy.
Nie, nie, nie. Nie, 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 nie.
Krzyśku, film nagrywamy i zaraz znowu będą komentarze, że ty po schowkach grzebiesz ludziom w samochodach. To poza filmem ci pokażę.
Weź otwórz jeszcze raz.
Potem poza filmem ci pokażę. No bo się nagrywa, no. Zawsze jak do Radka jedziemy, to potem komentarze są na filmach, że Krzysiek pierwsze co robi, jak wsiądzie do samochodu, to schowki otwiera.
Nie, ja tylko tak chcę. Nie tam, wiesz, ten e, Rafał. Nie, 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 myszka.
No ciekawość ludzka, Krzysiek, taka jest, no.
O, już zgasła.
Światło gaśnie już, no. A jeszcze miałeś widzom opowiedzieć o tych, o tych. Yy, dlaczego pieniądze chcesz, jak przyjeżdżają?
Że wszyscy przyjeżdżają i mówią, że z daleka przyjechali i za darmo chcą zdjęcie potem.
Tak.
I co piętnaście minut w sobotę ktoś przyjeżdża i mówi, że czy panie Krzysztof Kononowicz, Kononowicz,
Dzisiaj nie, krzyczą knur, knur, kurwa, wyjdź do nas.
wyjdź, wyjdź do nas, wyjdziesz, jesteś w domu, jesteś w domu.
Chodzą, o, teraz jeszcze też chodzą, o.
Trąbią, no, chodzą, trąbią, krzyczą,
Po co to mają chodzić, po co to mają jeździć?
no. A jak przypadkiem cię spotkają, to mówią, że myśmy przyjechali z,
Z Krakowa, z Berlina, nie, z Berlina może, z Moskwy.
z Warszawy. No.
A, w tamtą stronę przeszli, z powrotem,
I każdy mówi, że zdjęcie chce. Za darmo. A jak Krzysiek mówi dwieście złotych, to mówi, a czemu tak drogo?
za darmo. Tak.
To ja mówię do Krzyśka, to dobra, bierz stówę. A oni nawet czasem mówią, ale ja nawet stówy nie mam, do bankomatu trzeba jechać.
No. One mają, one mają tylko tak.
Nie mam w gotówce.
Jak ty przypomnij dziewczyna.
No.
Masz?
Tak.
Nie mam. A ty? Nie masz.
Mhm.
Nie mam. A, mówię, a telefon można przełożyć.
Ale ten ostatni był uczciwy. A nie, telefony oni mówią, czy, czy można kartą u ciebie płacić teraz.
Tak. Ja muszę kupić ten.
Terminal płatniczy?
Weź zadzwoń do Sławka.
Zapytam go spokojnie.
Nie, teraz zadzwoń.
To nie, już nie będę dzwonić tak późno, ale z, uzgodnię z nim.
Wiesz.
Terminal mógłbyś wtedy mieć, tak?
Tak.
I tylko...
I wtedy, jak coś takiego, łup i na konto.
Ale wtedy Krzysiek od razu podatek dwadzieścia procent V A T ci będą potrącać, wiesz? To lepiej w gotówce brać pieniądze. Bo wtedy, wtedy nie wiadomo, ile ty zarobiłeś, a tak jak terminal, to od razu wszyscy będą wiedzieli.
Ale wiesz, ci powiem, ja wiem, ja wiem.
Nie, to tak nie warto, mówię ci. Nie, lepiej brać w gotówce.
Ale nie dają, widzisz. Ha, ha, ha.
No.
Ty. Ja będę rozmawiać, ty. Pyk.
Mhm.
A później przeszli mnie. Dobra.
Ten ostatni był uczciwy przynajmniej. Mówi, że nie stać go na sto, ten w sklepie.
A te co...
Na sto złotych go nie stać za zdjęcie, że tylko rękę uścisnąć chciałby, bo filmy z tobą ogląda.
A.
Bo nie ma tyle pieniędzy.
On nagrał z kieszenia. Wiesz, niech on mnie nie baju, baju, a ja w raju.
Mhm.
Włożył do kieszenia.
No.
Głos nagrał.
No.
Mam.
Mhm.
A głowę znajdą, dostawią i wszystko. Oto knur.
Komputerowo przerobią, no.
No. Tak.
No.
Ty myślisz, że one nie nagrywają?
Mhm.
Nagrywają. A jak ja pojadę jutro tam na ten, na te, tak, to myślisz, że nie będą?
Wyścigi wraków? No. To tam wszyscy będą chcieli za darmo se zdjęcia z tobą robić, no.
O! Można za darmo?
Dlatego... No.
Można za darmo?
No. Dla...
Mam.
Dlatego mówisz, że nie chcesz jeździć, tak?
Tak.
I dlatego się nie myjesz i nie przebierasz, bo już ci zbrzydło to wszystko.
Tak, brzydło.
No. Mhm.
Ja mam spodenek, mam wszystkiego, mam na strychu, tu. Ale wiesz, Co ja pojadę do tych, jak się nazywa, e, Białostoczan, ro, rolników?
Tak. Rolni... Białostocza, no, tak. Ale rolników Podlasia, tak? To wszyscy zdjęcia za darmo będą chcieli z tobą.
To wiesz co, tam wszyscy będą chcieli.
Mhm.
Ja powiem dwieście, a powiem, a czego on bierze? pięćdziesiąt.
Mhm.
No, a teraz może stówy bierzesz. A klas jak nie wiem.
Rolnicy chyba brali ostatnio po pięćdziesiąt złotych.
A teraz stuwa chyba.
Trzeba zapytać. Będzie przy okazji.
To pojedziemy, to zapytasz.
No.
A powiem, nie mam, panie.
No.
Nie mam. On powie, dlaczego nie masz?
Mhm.
A mówię, bo nie mam, bo biedny. Daj pan dla mnie.
Mhm.
Pan masz w tej skarbonce.
No, coś tam ludzie do nich, dużo ludzi też do nich przyjeżdża.
No.
Oni jeszcze sprzedają, wiesz, tam różne koszulki, długopisy swoje i coś tam, pamiątki takie, nie?
Wiem.
I ta, i, i wraca zaraz, tak.
No, widzisz, podjechał.
Chyba pod twój dom przyjechał kolejny, no.
Zawrócił się i...
No.
Nie, on będzie przyjeżdżać i zdjęcie zrobi.
dziesięć minut film nagrywamy, już trzecie auto podjeżdża i, i za każdym razem inne, nie?
Widzisz, jak jedzie wolno?
Wolno jedzie, wolno, tak obserwuję. Pewnie patrzy, że my tu siedzimy w samochodzie. No. <laughs> Ej, to popularność, Krzysiek, to jest.
Bieda.
Wiesz, no, ma plusy i minusy. Ci rolnicy potrafią z tego korzystać, bo oni tak, ktoś do nich przyjeżdża, a oni mówią tak. Wstęp za, na podwórko porozmawiać? Tak, pięćdziesiąt złotych od osoby.
A mnie dają? To na...
Oni tak, rolnicy mówią.
A, a...
Potem wejdzie na podwórko i mówi tak, czy ja mogę z panem zdjęcie? A oni mówią tak, yy, można zdjęcie, jak się kupi koszulkę, albo długopis, albo magnes, albo coś tam. Kubek. Jak kupi, to dopiero zdjęcie można. A na koniec pyta, a może film można z panem nagrać, nie? A oni mówią, a filmy to może nagrywać tylko ten, co nasz kanał prowadzi. Bo my zarabiamy na filmach. I przypadkowo osoby filmów kręcić nie mogą. Eh.
No.
I tak mówią, widzisz, no. No, oni cwaniacy są, widzisz, oni potrafili to ten, się schytrzyli.
Ten, jak się nazywa? Andrzej i, i, i Gienek.
Gienek. Tak. No.
O, ja wezmę kamerę, powiem, a można z panem Gienkiem nagrać film?
Mhm.
Czy
Może akurat tobie pozwoli, wiesz, bo ty znana osoba jesteś, to w, w drodze wyjątku może w tobie pozwoli, no.
można, czy nie? A, a nie, a on powie, na pewno powie, że nie, jak pan kupisz kubek.
No.
A my kubek? A jaki kubek mam kupić?
No. Tak.
A to dla pana kubek przywiozę.
<laughs>
Kupię w sklepie, postawię, tylko pan zapłać dla mnie za kubek.
Nie no, Krzysiek, prawda jest taka, że oni są słabi rolnicy, więc zarabiają na ludziach.
Słabe?
Oni tak.
O, one bogate jak mysz kościelna.
Co ty, gdzie?
Tak, tak.
Są bogaci od nich rolnicy przecież.
Nie. One udają biednych.
Toż z nich, z nich się śmieją, że na podwórku błoto i tak dalej.
Bo one specjalnie trzymają błoto, żeby nikt nie wyszedł.
No.
Chcesz?
No.
Gumiaczki nakładaj, idź po błocie.
Tak. Mhm.
Tak.
Może i tak.
Tak.
Żeby im ludzie po podwórku za daleko nie chodzili.
Tak.
Tylko tam, gdzie oni chcą.
Tak.
Tam dalej mówią, a tam błoto, tam już nie można chodzić.
Tam nie.
No.
Tam ja nie pójdę, bo błoto.
No. Nie, to każdy tak patrzy, przyjechał z miasta, ładne budki, a tam błoto to już... Nie, nie, to my tylko tutaj tak.
Tak.
Gdzie nie błoto, usiądziemy. Kupimy kubki, zrobimy zdjęcie i dziękujemy.
No.
I do widzenia panu. Miło było was poznać. Oglądaliśmy was w telewizji, oglądamy.
No.
No.
A ja też powiem.
Może tak, bo tak to by im...
A ja wezmę... E, o kurczę.
Wszyscy by im chodzili po stodołach, oborach i zaglądali wszędzie.
Nie, nie, nie. Szkoda, że ja gumofilców nie mam.
No.
Ja bym nałożył gumofilcy i powiedziałby, a tam można pójść? On powiedział, nie, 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 panie.
No.
Tam błoto.
Bo tam błoto.
A ja, a co to, co to, że błoto?
No.
Ja mam gumofilce.
Aha.
Mogę iść.
No.
Chodź, panie Gienku.
Mhm.
Chodź, panie Andrzeju.
Pokaż mi swoje krowy, owce, czy co tam, kury.
A on powie, widziałeś krowę, doiłeś, panie Krzysztofie.
No. Tak.
A ja powiem, jeszcze chcę tą czerwoną podoić.
Mhm. Pomacać. <laughs>
No, pomacać za, za cycuszki.
No, tak.
Że, a ona była cielna?
Tak.
Pan zacielił ją?
No.
Bo ja też rolnik, panie, z zawodu.
No. A nie, mógłbyś powiedzieć, że mleka chcesz się napić prosto od krowy.
Aha, bo mleka.
No. I sam wydoić chcesz wtedy.
No, gdzie ona jest?
No. Tak.
On powie, na polu. To bierz wiadro i jedziemy.
Mhm. No.
Ja na e, stołeczek, pod tyłek, albo krzesełko, ja doję.
Tak. Tak. No.
Czerwoną. No.
No tak.
Albo inną krowę wydoję.
Mhm. Mhm.
Panie, panie Gienku, ja jestem rolnik zawodowy.
Mam dwie ręce.
E, mam dwie ręce, które zapania swoje krowy.
Rolnik postępowy każdy. Tak kiedyś powiedzenie było.
Tak.
Każdy postępowy.
Każdy rolnik postępowy sam zapania swoje krowy.
No.
No. Panie.
Szybko, tanio i wydajnie.
Tak.
A ręka do cipki się wsadza, nasienie do ręki i zapłodniona krówka.
Tak. Mhm. No, tak trochę przyjemności może nie ma z tego, no. <laughs> Krówka biedna, no.
Ale co, krówka?
<laughs> No bo jak ją tam ręką...
A czemu? Jak ona, a jak ona skacze krowa po krowie, to dla jej to lżej.
Myślisz?
Tak? Jak włożysz nasienie, a jak kobieta chce e, do mężczyzny, jak mężczyzna wsadzi penesa swego, pana,
Nie. No. Może to lubieją, Krzysiek, pougniatane być trochę.
no i krowa lubi.
No może lubi właśnie, jak byk ją tamtego, tego.
A jak nie da się dla byka, to trzeba samemu.
No to tak się robi, ja wiem, no. Tak. Weterynarz też przyjeżdża, rękawicę taką długą nakłada.
Ta, od spodu.
Po ramię, no. Tak jest, no. I tam wkłada rękę, no.
Ja miałem rękawice. Ja, ja sam wkładałem do cipki dla krowy.
No tak, no. No. No tak.
Ogon do góry.
No.
Obesra mnie tu.
No, po to ta rękawica jest.
Nie, jeszcze płaszcz.
Płaszcz, tak. Zgadza się, no.
Obesra.
No.
O, Jezu, ja moja krówka. Jeszcze srać się zasiało tobie? Nie lżej, ale gorzej? No łaciatki mówię.
No.
Łaciatka, bo jak wkładam rękę z nasieniem, ona mnie wszędzie obsra. Wiesz, to i spodnie nakłada się e, takie gumowe.
Mhm. No tak, no tak. No tak. No.
I mówię, czego ty srasz, łaciatka?
Mhm. No.
Czemu jak twój przyjaciel wsadza penesa, mówię, to nie obsrasz jego.
A, widzisz to. <laughs> Coś ty musi być, Krzysiek, że krowy wolą jednak byki.
E. A o, a powiedz mi, Rafał, jak mężczyzna wsadza do
<laughs> A nie ludzi.